Tak. Dobra, to mam.
Gdzie? Z której strony? O. No nice. Spierdalamy, spierdalamy. Ja jadę jeszcze po Fonosa, ja wiem, gdzie Fonos leży.
Tata, mama.
Jak kurwo cię zobaczę, to przełamię cię na pół. Robiłaś loda przy obiedzie, przy szklany stół. Kiedyś miałaś dupę, teraz chudniesz od fety. Jedyne co ubijasz palmę, później kotlety. Kurwa, miałaś rozbieżniaka i ciągle mnie obserwujesz. Teraz jadę cię jak szmatę, jak się czujesz? Myślałem o tobie, a ty o mnie, kiedy nikt cię nie chce i na piździe masz dredy.
Jeden na Mogę złożyć?
Przestań pierdolić, ty jebana zdziro. Ruchałaś typów, kiedy grałem se Sekiro. Chciałaś forsę, żyć kurwa bez nędzy. Tylko zapomniałaś, że kurwa ja nie mam pieniędzy. Jedyne do czego się nadajesz to do mopa. Jak u ciebie byłem, to kurwa zajebałem ci laptopa. Źle się czułaś, przynosiłem ci tu maka. Teraz jedynie mogę zajebać ci kurwa laka.
And I need you, and I miss you, and now I wonder.
Ciągle się jąkałaś i nie mówiłaś zdań. Jak włożyłem ci dytka, to przebiłem ci tu krtań. Jak cię spotkam, to na pizdę cię uwalę. Jedyne co umiesz postawić to mikrofale.
Na dole.
Jak powąchałem dziurę, przypomniał mi się tu filet. Wypierdalaj z domu, nawet kupię ci tu bilet. Wielbicieli na Tinderze to masz wielu. Mam miejsce dla ciebie, ty kurwo w burdelu.
Leży. Biegnę do ciebie. Nice, nice, nice. Spierdalamy.